Across the East Sea just to see you on the
Siema wszystkim, tutaj Cwaniak i CwanyVlog numer 5. Ogólnie miał być to odcinek Q&A, ale wpadłem na jeszcze jeden pomysł, który mogę poruszyć na razie. A Q&A zrobię po prostu wtedy, gdy pomysłu już nie będzie. Tematem jest, co wkurwia na naszym polskim YouTubie. Pierwszym punktem będą te wszystkie tagi, vlogi typu jestem ktoś tam i tam parę słów o sobie mówią, na przykład nie wiem, jestem Kuba i w wieku 10 lat spierdziłem się z huśtawki, łamiąc sobie dwie łapy. Drugim punktem będzie cały polski YouTube zajebany Minecraftem. Kiedyś to było fajne, bo jeszcze oglądałem, a może bo były dwie, trzy osoby, które to nagrywały, ale teraz po prostu 75% YouTube'a, gdzieś nie spojrzy Minecraft, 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 Minecraft. Rozumiem, że te stare osoby, które to od dawna nagrywają, rozumiem, ale teraz te nowe osoby, które wchodzą i jeszcze nowe, i nowe, i nowe, i cały czas tak jakieś nowe osoby, nawet gdzie co chwilę tylko by Minecrafty napieprzały i gadają o tym samym, co gadały bardziej znane osoby 2-3 lata temu. Trzecią rzeczą są hejterzy, którzy wejdą ci na filmik, napiszą chujowe, albo że nie wiem, że było, że ktoś poruszał ten temat, albo że kogoś kopiujesz. Chujowe, to napisz mi, co mam poprawić, żeby to nie było chujowe. Był temat, no dobra, był temat, ale ja chcę go poruszyć, bo może mam inne zdania na ten temat. Kopiowanie kogoś, no teoretycznie wszyscy kopiują tą pierwszą osobę, która zaczęła z tymi vlogami. Nie wiem, kto to był, szczerze mówiąc, ale teoretycznie każda następna osoba to już jest kopia tej osoby, więc mówienie, że ja kopiuję kogoś, to już jest głupota. Czwartym punktem będą dzieci wkurzające, które pod filmikami udają, że są niby mądre, chcą być fajne, piszą jakieś głupie komentarze, jeszcze kłócą się o jakieś głupoty, pierwsze coś napiszesz, on zacznie się kłócić. Najlepszą oczywiście opcją jest ignorowanie tego, no ale czasami się po prostu nie da. Piątym punktem, co dla moich znajomych może być taką ironią, będzie podpierdzielanie filmików. Mianowicie ktoś, kto nagrał zajebisty filmik, ma dużo wyświetleń, a inna osoba podejdzie i go po prostu ukradnie, wstawi sobie na swój profil i sam sobie nabije te wyświetlenia. Szóstym punktem będą wszystkie te wojny na YouTubie, typu co ostatnio była pomiędzy Vertezem a na przykład Bunny Cow. Taka, którą ja znam akurat. Albo wszystkie te wojny pomiędzy Shogunem a znanymi osobami. Ja nie rozumiem po prostu, po co oni coś takiego robią. Jakby nie mogli sobie jeden sobie nagrywa, drugi sobie nagrywa i po prostu się jakby nie atakować nawzajem. No ale skoro tak chcą się wyfejmić i od razu mieć o sobie takie zdanie, no to tam nie będę się wtrącał. Siódmą rzeczą na YouTube będzie ogólnie jego wygląd aktualny. Oczywiście już się do niego przyzwyczaiłem, ale wciąż mi się nie podoba. Nie, jakby nie mogę po prostu wrócić do wyglądu z około 2007 roku, gdzie jeszcze było coś takiego jak gwiazdki.
Gdy YouTube wyglądał jakoś przejrzyście, fajnie, ale to, co to jest teraz, to no skiepścili. Ponieważ to już dla mnie nie jest YouTube, tylko Google Tube albo YouGoogle. YouGoogle. Sraka, pierdziaka, nie wiem, jak to nazwać. No ale to już nie jest YouTube. Przedostatnim punktem będzie coś takiego jak przejmowanie filmików. Ktoś ci się wpieprzy na zagraniczne filmiki. O, Polska przejmuje ten filmik! Łapkujcie, żeby Polska przejęła ten filmik. Film jest nasz, jesteśmy z Polski. I potem jest takie zdanie o Polakach, że są popierdzieleni i tak tam ogólnie. Ale to nie tylko na YouTubie jest takie zdanie. Ogólnie jest zdanie, że złodzieje, słabe uszy w wielu dziedzinach czy coś i takiego dobrego zdania to nie wiem, takie dobre zdanie to nie wiem, gdzie my mamy, szczerze mówiąc. Ostatni to będzie youtuber, który robi wszystko pod widownię, w sensie, że normalny youtuber będzie gadał normalnie, będzie pokazywał prawdziwego siebie. A ci, którzy robią to wszystko pod widownię, będą na przykład drzeć japę na całe, bo wiedzą, że to ludzi rozśmiesza. No i to na tyle w tym odcinku. Właśnie wymieniłem wam chyba 9 rzeczy, które mnie wkurwiają na YouTubie, może już to było 9 albo 8. Nie wiem, nieważne. Ja się z wami żegnam. Jeszcze wam mogę powiedzieć jedynie, że może wam to po prostu pokażę. Kurwa, muszę się cofnąć na łóżko jeszcze. Tutaj jest taki segmencik. Jak ogólnie przez całą noc przewalałem. Tam przyniosłem sobie rzeczy, tu sobie przyniosłem rzeczy. Tutaj w tych pudełkach są rzeczy. O, miś. W szafie schowałem rzeczy, tam zrobiłem bajzel. Żeby tylko po prostu chcę się go jakby pozbyć, żeby miał ładną, czystą ścianę, że można było gdzieś nagrywać. Bo ktoś dał mi radę, żeby dać sobie jakąś czystą ścianę. To jest jedyna chyba w tym domu, który by mógł jakąś wykorzystać. Więc trzeba będzie go wywalić.
Tak więc no, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie, dodawajcie do ulubionych.
No, ja się z wami żegnam. I jeszcze tylko taki bonusik dla żółwia i Arcade. Cześć, Miko. Firanki! No, peace out.